Cześć, jestem Sonia i jestem jedną z liderek w społeczności Miasto. Jestem również członkinią Core Teamu, a także duszpasterzem w tym kościele. Duszpasterzem, kim jest duszpasterz? Duszpasterz jest to osoba, która towarzyszy drugiej osobie. Jest przy niej w duchowych zmaganiach, w życiowych zmaganiach i po prostu jest dla niej obok. Chciałabym się podzielić jedną z historii osób, a mianowicie Moniki, której towarzyszę. Więc tak, Monika przez wiele lat czuła się niezrozumiana i poszukiwała jakiegoś oparcia. Zwykle starała się je znaleźć w ludziach, którymi się otaczała na co dzień, starała się być dla innych, zawsze znajdować czas, żeby kogoś posłuchać, wesprzeć czy doradzić. Myślała, że w ten sposób zapełni uczucie pustki i nieustannego braku czegoś. Jednak często po powrotach do domu czy wieczorami czuła się sama. Pojawiały się dołujące myśli, negatywne emocje. Potrafiła spędzić bardzo dużo czasu na tych rozmyślaniach. Pozornie wszystko dobrze wyglądało, jednak ta pustka w środku każdego dnia wygrywała. Pomimo że była wtedy w związku, nie czuła się w ogóle osobą, którą można kochać czy zaakceptować. Czuła potrzebę udowadniania samej sobie i innym wszystkiego, co się da. Przekładało się to na jej relacje w rodzinie czy z partnerem. Zaczęła, zaczęła wtedy właśnie odczuwać, jakby między nią a ówczesnym partnerem zaczął budować się mur, przez który bardzo ciężko było się przebić. Zaczęły ją drażnić rozmowy na poważniejsze tematy, zaczęła uciekać i zamykać się w sobie. Przestała w ogóle potrafić rozmawiać i bardzo często zdawkowo odpowiadała osobom, które były, które były dla niej najbliższe i najważniejsze. W pewnym momencie jej życia pojawił się alkohol. Alkohol, który przynosił na jakiś czas ukojenie w tym kołowrotku nieustających negatywnych myśli. Początkowo w weekendy, potem coraz częściej, aż w końcu każdy pretekst stał się dobrym do tego, by sobie wynagrodzić stresujący dzień, kłótnie rodzinne, kłótnie z chłopakiem, różne niedopowiedzenia, brak zrozumienia innych. Ostatecznie jej związek się rozpadł, co tylko pogorszyło jej nałóg. Wróciła do domu rodzinnego, bo mieszkała poza domem. W międzyczasie straciła wielu znajomych. Pojawiło się olbrzymie poczucie winy. Nie potrafiła wybaczyć sobie wielu rzeczy i tak samo swoim najbliższym osobom. Została sama, bo znajomi, którzy się, którymi się otaczała, e, kiedy się pojawiły właśnie te problemy, odeszli. Zaczęła wtedy odczuwać strach, że sobie nie poradzi. Każdego dnia towarzyszyły jej myśli, czy to coś z nią jest nie tak? I starała się właśnie odpowiedzieć na pytanie, co zrobiła źle. No i te ciągłe poczucie winy, które odczuwała. Każdego dnia jej motywacja do czegokolwiek się zmniejszała. Naprawdę zaczęła tracić w ogóle wiarę w to, że sobie poradzi. I tak mijały nie dni, a miesiące. Późne powroty do domu, picie.
Kłótnie z rodzicami, ranienie tych najbliższych osób, a na następnego dnia moralniak. Częste zmienianie pracy, rosnące zobowiązania do zapłaty, jeszcze późniejsze właśnie wracanie do domu lub w ogóle nie wracanie. Ta wewnętrzna pustka coraz bardziej powiększała się w jej życiu. Widziała, jak cierpi nie tylko ona, ale jej rodzina. I co również przekładało się na nią, ponieważ ona nie chciała ich ranić, nie chciała być dla nich e, złem. Początkiem przełomu w jej życiu był wyjazd we wrześniu z mamą na weekend, mający na celu poprawę relacji między mamą a córką. Wyjazd trwał trzy dni. To był pierwszy raz, kiedy usłyszała świadectwa wielu osób, które przeszły bardzo trudne rzeczy i usłyszała to, w jaki sposób ta wiara wpłynęła na ich życie. Poczuła się mocno poruszona tym i dotknięta. Ale weekend minął, a ona z mamą wróciły do Gdańska. Postanowiła wtedy, że ograniczy alkohol i faktycznie na początku kilka dni jej się udawało. Lecz ten rytm życia codziennego, ta rutyna, stresujące momenty w pracy, powierzchowne znajomości i znowu pogarszające się relacje w domu spowodowały, że znowu zaczęła uciekać w to, co było jej znane, czyli alkohol. Wewnętrznie czuła się coraz bardziej zmęczona, wyczerpana i zastanawiała się, ile jeszcze wytrzyma. Prawdziwym momentem zwrotnym był pewien piątek w styczniu tego roku, gdy siedziała na domówce. Wcześniej pokłóciła się z rodzicami i miała plan bawić się do rana. Ale w pewnym momencie zaczęła myśleć o nabożeństwach w mieście, na których kiedyś już była, oraz o znaczeniu krzyża. Poczuła, że to nie jest miejsce, w którym chce być, to w jej życiu, że to nie jest ta droga. W ciągu minuty zadzwoniła do domu i powiedziała, że chce wrócić z tej domówki, że już wcale nie chce tak dłużej żyć. W niedzielę pojechała z rodzicami na nabożeństwo, podczas którego w trakcie uwielbienia wyszedł jeden z liderów, żeby podzielić się słowem o osobach uzależnionych i pomodlić się za nie. Nogi wtedy pod nią się ugięły. Czuła, że musi wyjść, żeby poprosić o modlitwę za nią. W trakcie modlitwy zalało ją ciepło przechodzące przez całe jej ciało. W następnym tygodniu odbywał się tydzień modlitwy, gdzie modliliśmy się codziennie i były tym między innymi modlitwy o przebaczenie sobie i innym. Poruszyło ją wtedy bardzo to, ta, ta modlitwa. Wcześniej przez wiele miesięcy w ogóle nie mogła sobie poradzić z tym nieprzebaczeniem. Po modlitwie pastora Alka i jego żony Poli oraz całym tygodniu modlitwy zaczęła czuć spokój każdego dnia. Od tamtego czasu nie pije. Codziennie jest wdzięczna za to, że jest prowadzona przez Boga, za to, że zdjął z niej ten cały ciężar towarzyszący każdego dnia, że potrafiła wybaczyć sobie i innym, za dobro, którego nieustannie doświadcza. Jest wdzięczna za wiele znaków, którego, które Bóg daje jej na co dzień w życiu. E, za to, że nie czuje już strachu, lęku i za tą społeczność, w której może się rozwijać.
Także chwała Bogu za tą historię. Chwała Bogu, że to nie jest jedyna historia, którą Pan Bóg napisał, którą Pan Bóg odmienił. I Twoja historia, jeżeli zmagasz się z podobnymi rzeczami, może być kolejną historią, dzięki której możemy uwielbić Boga. Dlatego pomodlę się teraz z Tobą. Jeżeli właśnie zmagasz się z takimi rzeczami, z jakimi zmagała się Monika, to Twoje życie może być zmienione. Możesz być uwolniony od nałogu, możesz być uwolniony od, od strachu, od lęku i możesz wkroczyć na taką samą drogę jak ona. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że Ty jesteś twórcą historii, że Ty stworzyłeś każdego z nas i dla każdego z nas przeznaczyłeś niesamowite życie. I Ty nie chcesz tych złych rzeczy, z którymi się zmagamy, a Ty chcesz właśnie brać te złe rzeczy, wyrzucać z naszego życia i zmieniać, e, zmieniać historię, zmieniać życie. Dlatego modlę się o każdą osobę, która zmaga się z nałogiem. Ogłaszam, że ten nałóg nie ma wstępu do tego życia, że wierzę w to, że, że Ty, Panie, możesz zabrać ten nałóg w jednej minucie, e, że możesz pomóc wkroczyć każdej osobie, która się z tym zmaga, na ścieżkę, ścieżkę uzdrowienia. Dlatego teraz, jeżeli się zmagasz z nałogiem alkoholu, narkotyków czy jakichkolwiek innych używek, to jest to uzdrowienie w Jezusie. On teraz przychodzi i to zabiera w imieniu Jezusa Chrystusa. Żaden nałóg nie ma, nie ma prawa być w Twoim życiu Panem, wtedy kiedy wkracza Jezus. Jezus, który jest Twoim Panem, Twoim Zbawicielem. Niech przyjdzie pełne uzdrowienie, tak jak to wydarzyło się w życiu Moniki, tak niech wydarzy się w życiu każdej osoby, która tego słucha. W imieniu Jezusa. Amen.